Cześć, tu George. A dzisiaj, a w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, będziemy kończyć Carla i wbijać go na dziesiątą rangę, a później zajmiemy się Jessie. Wszystko oczywiście na nowym trybie, który odblokowaliśmy, oblężenie, a więc zaczynajmy. Ciekawy jestem, co w tym oblężeniu. Mamy jakiś domek, coś takiego. Biegniemy się z Belle, tak to się nazywało, i Coltem. Tu są jakieś punkciki. Ciekawe, po co te punkciki. Tu jest sto procent i u przeciwnika też sto procent. Wiem już chyba, o co chodzi. Trzeba zbierać te punkciki. I ten, kto ma więcej punkcików, może strzelać w bota przeciwnego. Rozumiem. O, widzicie, jak się wejdzie w tego zasięg, to w was strzela. A my mamy dwa punkty. Przeciwnik też dwa. Przeciwnik ma trzy. Jeśli uzbierają więcej, to wytworzą bossa. Ja też tu zbiorę. Dużo strasznie tego <laughs> mamy. Chyba ich zmieciemy. dziesięć punktów do trzech. Nie mają szans. Wytworzymy bota level dziesięć. <laughs> Wkurzony bot level dziesięć. Nie mam pytań. Dobra. Shelly poszła go rozwalać. Ale my jej w tym oczywiście przeszkodzimy. Szybko po punkta idziemy. Zbierajcie tego punkta. Dobra, ten Colt idź po tamtego. Ja pójdę po tego. Jak to? Jak to nie mają? Hej, halo, pomóżcie mi! Boss idzie na nas! Halo, co oni robią, widzowie? Jeśli boss dziobie nam do siedemdziesięciu procent? Nie! sześćdziesiąt procent przegraliśmy. Nie wierzę. Jak oni się tu dostali tak? Strasznie długie gry w tym oblężeniu. Jeszcze minus dwa pucharki, widzowie. Trzy minuta, dopiero jedna gra.
Chyba nie idzie nam dziś za dobrze w tych odcinkach. Hm. Bot oblężniczy poziomu trzeciego. Dobre i to. Ale żeśmy trzydzieści procent stopali. Dobra. Oni mają dwa punkty, a my jednego. Trzeba coś wziąć tu. Dobra. Wzięliśmy to. Coś! Dobra. No. Ale oni tak mają więcej. No i znowu o parę procent tylko przegramy. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No. Nie może tak być. Zbieraj to Pama, ja idę po tamto. Dobra, mam. Szybko uciekam. O, masz Jessie. Już ci się tak nie dam teraz. Bum, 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 bum. Hihi. Hihi. Huhu, bot oblężniczy poziomu dziesiątego, nieźle. Jeszcze ten ich tak odstraszył. Nie no, my to wygrywamy teraz. Widzowie, patrzcie się na to, co ten bot robi. Nie mam pytań. Wygrywamy to. I mamy dziesiątą rangę na Carlu. Juhu. I Mega Boxa i Big Boxa. Także widzowie, następny brok będzie. Dajcie łapkę w górę, to coś będzie. No nie ma, ale jest za to bonus. To teraz zostawcie łapkę i wtedy będzie. Uwaga! Widzowie, no widzowie.
Dobra. Dobra. No i se ulepszyliśmy wszystkich. Carla mamy wbitą na dziesiątą. I może dzisiaj taki krótki odcinek i na tym sobie skończymy. Nie zapomnijcie, że jak zostawicie pod jakimś z moich filmów pięćdziesiąt łapek w górę, to będę nagrywał dla was drugą grę. Nie zapomnijcie wcisnąć czerwonego przycisku tam na dole i zasubskrybować kanału. Pa, pa!